Wojtuś! Pomocy potrzebuję, stanął mi! Jeju, Wojtek, czemu ty całemu światu ogłaszasz, że mi stanął? Człowieku, no po co syreny? Po co ten cyrk?
Boś lama.
Nie w pole, gdzie posionym! Jezus, człowieku! Ja cię co ty robisz?
Dawaj go tu.
Teraz udaj! <laughs> Ale nie wstaj! Nie! Człowieku, nie leć na mnie, no! Ty, ale to wygląda jak nabój jakiś, mordo, nie? Nie?
No.
Dobra, Wojtek wkłada nabój i uwaga! Coś ty zrobił z rękami, jak ty to trzymasz? A skręć kierownicą! Skręć! Jak ty skręć? Nadgarstkami kręcisz. Jedziesz już traktorem?
Tak?
Aha! Okej. To nie musisz już jechać, bo już mi jedzie.
No <laughs> ja w połowie drogi byłem, tak? Taki cwany jesteś.
Tak chciałem poczekać, aż dojedziesz do końca.